Rodzinne ogrody działkowe to miejsce pracy i odpoczynku dla wielu mieszkańców i ich rodzin. Niestety reguła ta nie znajduje potwierdzenia na terenie takiego ogrodu w małej miejscowości Klikawa na Lubelszczyźnie. Spór, jaki powstał, dotyczy osoby prezesa, któremu działkowicze zarzucają łamanie przepisów i trudny charakter, który uniemożliwia jakiekolwiek rozmowy.
Bo nieprawidłowości jest bardzo dużo, tu gdzie tylko nie spojrzeć, to zresztą Państwo na pewno już na początku tu przyszli, to zauważyliście, że tu zarośnięte, tam się nasiona rozsiewają, tu badyla, a <clears throat> bramki porobione są wszędzie, a takowych w planie nie ma.
Płoty takie z bramami wjazdowymi.
Działki są poszatkowane w różny sposób, jak komu pasuje, bez jakichkolwiek uchwał, bez jakichkolwiek stanowisk. Oczywiście wymiary się nie zgadzają. Jednemu mnie po prostu nic nie wolno, a wszystkim wolno. Tak powiedział owego czasu pan prezes.
Mamy na działce.
Ja zgłaszam, że pan taki, pan taki, czy pan inny mają takie i takie nieprawidłowości, to pan prezes przychodzi i mówi, albo im wolno, a tobie nie.
Są postawione panu tutaj konkretne zarzuty. Jak pan słyszał, zarzuty są dosyć poważne. Proszę się ustosunkować.
Więc od samego początku były nieprawidłowości nieprzyznawane, bo mówię wszędzie. Zastaliśmy, jak ja tu przyszłem, zastaliśmy tak, jak było. Gdy ja nastałem prezesem, zacząłem przestrzegać przepisów. Zwróciłem uwagę, jest zeznanie sądowe, pan gdzie zeznaje, że w czasie budowy tego kurnika ja zwracałem uwagę, że nie wolno. Na to są dokumenty. Ja nie jestem gołosłowny. Więc konflikt następuje dlaczego? Dlatego, że od początku tutaj nie były przestrzegane przepisy.
Do zbadania sprawy została oddelegowana trzyosobowa komisja z Lublina, która ma sprawdzić, czy zarzuty wobec urzędującego prezesa są prawdziwe.
W tej chwili jest już przywrócenie granic, bo tak mi zarząd w Lublinie, PZD w Lublinie zmusza do tego. Więc żeby wyprostować granice, trzeba wszystko praktycznie zniszczyć.
Prezesie, czy ten teren jest terenem ogrodu?
Tak, to jest teren ogrodu.
Ale jeżeli on nie został, jeżeli wprowadzacie zmiany w planie zagospodarowania, musi to zostać zatwierdzone przez prezydium Okręgowego Zarządu.
Proszę panią, ale żeby to zgłosić do zarządu, muszę mieć akces tej pani, że ona weźmie, musi wpłacić wpisowe i dopiero...
Nie, nie może wpłacić wpisowe, bo nie ma tej działki. Ona nie istnieje w zagospodarowaniu tego ogrodu.
Proszę panią, jeszcze raz powtarzam, wiele ugorów przyłączono do działki, bo działki powinny mieć 300 metrów tutaj. Są działki mniejsze, które tyle nie mają.
Ale najpierw należy skierować wniosek do Okręgowego Zarządu o zmianę zagospodarowania ogrodu.
Więc,
A to jest to.
a to jest, będzie pierwsza A.
To jest teren ogólny ogrodu.
Jeżeli ta pani złoży akces, bo ona miała wyznaczyć, to będzie bardzo malutka. Ale proszę mi dać powiedzieć,
Panie prezesie, szkoda gadać, nie stanówcie prawa.
nie prawa, jest uchwała zarządu o likwidacji.
Pan nie ma... Panie, takiej uchwały zarządu jest bezprawna. Nie ma mowy o
Dobrze, jest bezprawna, więc nie przyznam. I wy,
Nie, oczywiście, proszę pana, pan robi działkę i mówi, mamy działkę do dyspozycji, a nie ktoś dopiero pod kogoś się działkę robi. Nie można tak robić. Poza tym planu zagospodarowania przestrzennego nie wolno nam zmieniać.
proszę pana, żeby zrobić plan zagospodarowania przestrzennego, muszę wynająć geometrę, żeby przyszedł, wyznaczył i naniósł. Przepraszam, proszę mi nie mówić, ja sam tego nie zrobię.
Pan ma plan zagospodarowania przestrzennego i jego nic nie trzeba zmieniać.
Tak więc pan prezes stara się zagospodarować wolne działki, jednak robi to bez zgody zarządu i żadne tłumaczenia nie usprawiedliwiają tych decyzji. Podobnego zdania jest była prezes ogrodów działkowych Urszula Dębowska.
Działki u nas nie były większe od 9 arów, były 7, 6 i takie są. Z tym, że wie pani, no takie były przepisy, tak można było robić, było masę ugorów, więc na pewne rzeczy pozwalało się ludziom po to, żeby tylko tych ugorów nie było, po to, żeby ludzie pracowali, że tak powiem, u siebie i spokojnie i tak dalej. No starałam się jakoś tak godzić towarzystwo, nie kłócić, a no przyszedł pan, któremu władza chyba uderzyła do głowy i po prostu no bawi się w pierdoły, o, brzydko mówiąc w ten sposób. Szuka no, różnych bzdur i napuszcza ludzi na siebie i tak dalej. To jest nie w porządku, bo dla mnie mężczyzna to powinien być mężczyzna i nie bawić się w ploty, nie bawić się w pierdoły, a on chodzi i tylko podpuszcza ludzi jednych przeciwko drugim.
Prezes na czele zarządu powinien działkowiczów łączyć, robić wszystko, żeby nie stwarzać konfliktów, łagodzić konflikty. A tu jest trochę jakoś w drugą stronę.
23 sierpnia otrzymaliśmy pismo, w którym czytamy: Okręgowy Zarząd Polskiego Związku Działkowców w Lublinie informuje, że przeprowadzona kontrola ujawniła szereg poważnych nieprawidłowości w zagospodarowaniu ogrodu. Na podstawie paragrafu 123 punkt 12 statutu Polski Związek Działkowców postanowił odwołać z dniem 23.08.2011 roku Zarząd Rodzinnego Ogrodu Działkowego Klikawa w Klikawie i powołać Zarząd Komisaryczny Ogrodu.
Dużo nieprawidłowości powstało, jeżeli to były jeszcze działki pracownicze przed przystąpieniem do PZP.